Po ostatnim filmie na temat kosztu ogrzewania domu pompą ciepła w komentarzach pojawiło się wiele stwierdzeń, że po doliczeniu kosztu zakupu pompy ciepła i fotowoltaiki to się nigdy nie spłaci. Więc dziś sprawdzimy, czy kupując pompę ciepła oraz fotowoltaikę możemy mówić o inwestycji, która się zwróci, czy tylko o konsumpcji. Porównanie zrobimy do kotła węglowego, który jest nadal najpopularniejszym w Polsce sposobem ogrzewania domów. Nie pominę też gazu, pelletu i innych rodzajów ogrzewania. Uwzględnię też koszty serwisów, obowiązkowych przeglądów i opłat. Po wybuchu wojny ceny surowców energetycznych poszybowały do góry. Ogrzanie naszych domów stało się ogromnym obciążeniem dla domowych budżetów. To skłoniło wielu z nas do poszukiwań tańszych sposobów ogrzewania domów i przygotowania ciepłej wody użytkowej. Sprzedaż pomp ciepła wystrzeliła, notując ponad 100% wzrost rok do roku. Ale czy to naprawdę dobry sposób na zmniejszenie obciążenia domowego budżetu? Jeżeli temat ogrzewania, pomp ciepła i fotowoltaiki Was interesuje, to koniecznie subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, obowiązkowo napisz w komentarzu, czym ogrzewasz, ile rocznie wydajesz na opał i prąd oraz czy zamierzasz zmienić źródło ciepła. Oglądajcie do końca, bo gra toczy się o dużą kasę. Stosunkowo dobrze wypadło ogrzewanie węglem, ekogroszkiem z rządową dopłatą. Po 5 latach mamy na niekorzyść pompy ciepła 15 650 zł. Po 10 latach właściciel nieruchomości lub jej zarządca co najmniej raz w roku ma obowiązek kontroli. Średnio za wytworzenie 1 kWh ciepła w lutym 2023 roku odbiorcy indywidualni płacą mniej więcej. Nie biorę też pod uwagę opłaty ETS-2 od emisji CO2, która będzie naliczana od 2027 roku. W medialnych przeciekach mowa o średnio 1200 zł rocznie. Od 2030 roku będzie zakaz ich używania w miastach. Początkiem 2019 roku zainwestowałem w instalację fotowoltaiczną 7,29 kWp, za którą zapłaciłem 21 tysięcy złotych. Zaś jesienią tego samego roku zainstalowałem pompę ciepła, pozostawiając w systemie wcześniej używany kocioł automatyczny AKM Defro. Przez 3 lata produkcja z fotowoltaiki pokrywała moje potrzeby, jednak z czasem przybyło mi energochłonnych urządzeń jak rowery elektryczne, suszarki do ubrań, Zamrażarka, robot koszący czy klimatyzację. W związku z tym postanowiłem końcem zeszłego roku powiększyć instalację fotowoltaiczną o 2,7 kWp do łącznej mocy 9,99 kWp. Rozbudowa kosztowała mnie 11,5 tysiąca złotych. Sumarycznie pompa ciepła i fotowoltaika, która zaspokoi w 100% potrzeby bytowe oraz ogrzewania, wyszła mnie 72,5 tysiąca złotych. Realny koszt jest niższy. Każdy z nas może dostać inne dofinansowanie w zależności od dochodów. Są też różne dotacje i ulga termomodernizacyjna. U każdego z moich znajomych po dotacjach wydatek nie przekroczył 50 tysięcy złotych. Dom od 10 lat nie był przerabiany i jest stale zamieszkiwany przez 4 osoby. Budynek jest ocieplony 15 cm styropianu, część z garaży ma 10 cm ocieplenia, dach ocieplony jest 30 cm wełny mineralnej. Z ciepłej wody korzystają 4 osoby, w tym dziennie 3 razy wanna gorącej wody plus prysznic. Ogrzewanie podłogowe mam na powierzchni 130 m2. W tych pomieszczeniach utrzymuję temperaturę od 21 do ponad 23 stopni Celsjusza. Kaloryfery ogrzewają piwnicę, gdzie temperatura wynosi około 18 stopni Celsjusza i garaż, gdzie jest około 10 do 12 stopni Celsjusza. Do chwili zamontowania pompy ciepła używałem kotła AKM2 Defro, który zużywał 5 do 6 ton miału węglowego o kaloryczności od 19 do 23 MJ na kilogram, co jest odpowiednikiem około 3,5 do 4 ton ekogroszku o kaloryczności około 30 MJ na kilogram. Przyjmuję, że średnio zużywają 5,5 tony miału, czyli odpowiednik 3,5 tony ekogroszku, na którym zrobimy porównanie. Ekogroszek średnio kosztował w 2019 roku to było 950 zł za tona, czyli rocznie 3325 zł. W 2020 roku cena wynosiła 900 zł tona, w 2021 roku nadal 900 zł, ale w grudniu już 1500 do 1600 zł, a w 2022 roku żądano od 1500 do 1600 zł za tonę. W kwietniu średnio cena ekogroszku to już 1980 zł. W maju 2022 roku za ekogroszek trzeba było zapłacić już 3000 zł. Przyjmijmy, że udało mi się kupić groszek za 2000 zł i otrzymałem dodatek węglowy w wysokości 3000 zł. Wydałbym 4000, a gdybym kupił w drugiej połowie roku po 3000 zł, to wydałbym już 7,5 tysiąca złotych.
W sumie na węgiel po 4 latach wydałbym 13 625 zł. W podliczeniu nie brałem pod uwagę wyższych cen w danym roku, jak i kosztu transportu i zrzucenia węgla do kotłowni. A teraz sprawdźmy koszty ogrzewania pompą ciepła. W pierwszym sezonie grzewczym pompa ciepła zużyła około 4000 kWh energii elektrycznej. W drugim, ze względu na chłodniejszą zimę, zużycie wzrosło do 4800 kWh. Po trzeciej zimie licznik wskazał 4180 kWh, a ten sezon zamknął się wynikiem 4130 kWh. Ceny prądu są uzależnione od dystrybutora energii, jak i zużywanej ilości. Średnia cena prądu w taryfie G11 w 2020 roku to 55 groszy za kilowatogodzinę, w 2021 roku to 66 groszy, w 2022 roku prąd kosztował 75 groszy, a w 2023 roku, czyli obecnie, jest to przedział od 94 groszy do złotówki 3 groszy. 4 sezony z pompą ciepła to koszt 10 985 zł, co dało oszczędności w stosunku do węgla w kwocie 2640 zł. Jednak to podsumowanie nie uwzględnia fotowoltaiki, która może produkować prąd na potrzeby ogrzewania i bytowe. Gdybym nadal używał kotła na miał węglowy, to przez 4 sezony wydałbym na opał aż 13 625 zł, nie licząc kosztów prądu dla podajnika, wentylatora i pomp obiegowych, dowozu opału, zrzucenia do kotłowni, popiołów, obowiązkowego przeglądu komina i pracy przy obsłudze kotła. Często w komentarzach piszecie, abym uwzględnił koszty przeglądów. Zgodnie z artykułem 62 ust. 1 ustawy Prawo budowlane, właściciel nieruchomości lub jej zarządca co najmniej raz w roku ma obowiązek kontroli instalacji gazowych oraz przewodów kominowych, dymnych, spalinowych i wentylacyjnych. Co najmniej raz na 4 lata należy natomiast kontrolować efektywność energetyczną i sprawność techniczną kotłów o nominalnej wydajności 20 do 100 kW. Ponadto producenci kotłów i pomp ciepła w celu realizacji gwarancji wymagają corocznych przeglądów swoich urządzeń. Jest to zazwyczaj forma dodatkowego zarobku dla dystrybutorów lub monterów tych urządzeń. Nierealizowanie tych przeglądów grozi utratą gwarancji. Ja za przeglądy pompy ciepła płaciłem 250 zł. Koszty przeglądu kotłów są na podobnym poziomie. Średni koszt przeglądu pieca gazowego wykonywanego przez certyfikowanego specjalistę wynosi od 100 do 400 zł. Duży wpływ na cenę ma odległość, jaką musi pokonać serwisant. Dlatego szukajmy instalatorów w swojej okolicy. Jak podaje serwis Murator, średnio za wytworzenie 1 kWh ciepła w lutym 2023 roku odbiorcy indywidualni płacą mniej więcej. Za ogrzewanie gruntową pompą ciepła około 27 groszy za kilowatogodzinę, Przy powietrznej pompie to jest od 35 do 36 groszy za kilowatogodzinę. Drewno opałowe daje koszt 33 groszy. Pellet to jest już 67 groszy. Węgiel ekogroszek koszt od 36 do 62 groszy za kilowatogodzinę, zależy od rodzaju oczywiście. Za ogrzewanie węglem to 59 groszy. Przy ogrzewaniu gazem ziemnym koszt kilowatogodziny średnio to 36 groszy za kilowatogodzinę. Przy ogrzewaniu gazem LPG to już 42 grosze za kilowatogodzinę. Za ogrzewanie olejem opałowym zapłacimy aż 68 groszy za kilowatogodzinę. No i ogrzewanie elektryczne jest najdroższe. Tutaj koszt wytworzenia 1 kilowatogodziny to od złotówki do złotówki 11 groszy. Oczywiście w zależności od taryfy. Serwis też obliczył roczny koszt ogrzewania domu o powierzchni 150 m2 o zapotrzebowaniu na ciepło 100 kWh m2 rok. Ogrzejemy dom pompą gruntową w taryfie G12, gdzie ten koszt to 3938 zł, natomiast z dopłatą rządową to już tylko 2938 zł. Nieco drożej jest w taryfie G11 pompą gruntową. Natomiast powietrzna pompa ciepła w taryfie G11 to koszt już 5500, a przy dopłacie rządowej 4500. Stosunkowo dobrze wypadło ogrzewanie węglem, ekogroszkiem z rządową dopłatą 3000 zł to na przykład tylko 2486 zł. Przy gazie ziemnym koszt wyniósł 5434 zł. Stosunkowo drogie ogrzewanie to olej opałowy, gdzie koszt wyniósł z rządowymi dopłatami 8303 zł. No i oczywiście najdroższe jak zwykle jest ogrzewanie elektryczne w taryfie G11, to jest 16 667 zł, a z rządową dopłatą to było 15 167. Czy zatem moja inwestycja w 2019 roku w fotowoltaikę pompę ciepła była u mnie ekonomicznie uzasadniona? Przyjmijmy optymistyczny i nierealny wariant, że ceny prądu przez najbliższe lata pozostaną na tegorocznym poziomie, czyli 1 zł za kilowatogodzinę, zaś tona ekogroszku w cenie 1800 zł. Dla uproszczenia poprzednie 4 lata liczymy po tych samych stawkach. Przed montażem pompy ciepła i fotowoltaiki zużywałem 3,5 tony ekogroszku i około 3,5 tysiąca kWh prądu. W perspektywie 10 lat koszt prądu i opału wynoszą Ekogroszek, w tym uwzględniłem zeszłoroczną dopłatę rządową, po 10 latach to koszt 60 tysięcy złotych. Prąd przez 10 lat to koszt 35 tysięcy złotych. Kocioł na ekogroszek z montażem około 12 tysięcy złotych. Kosztów obowiązkowych przeglądów komina oraz kotła nie uwzględniam w kalkulacji. Nie biorę też pod uwagę opłaty ETS 2 od emisji CO2, która będzie naliczana od 2027 roku. W medialnych przeciekach mowa o średnio 1200 zł rocznie. Suma wydatków po 5 latach to 61 tysięcy złotych, po 10 latach to 107 tysięcy złotych, po 15 latach to wydatek 156 tysięcy złotych, po 20 latach to wydatek 205 tysięcy złotych. Koszt fotowoltaiki 9,9 kWp to 32 500, pompa ciepła 9 kW z montażem to 40 tysięcy złotych. W kosztach uwzględniam koszty nieobowiązkowego przeglądu pompy ciepła, np. 300 zł i koszty stałe za prąd, to jest 530 zł rocznie. Po 10 latach da to 8300 zł, po 15 12 450, zaś po 20 latach 16 600 zł. Sumarycznie koszty zakupu i koszty eksploatacji fotowoltaiki i pompy ciepła po 5 latach to 76 650 zł, po 10 latach to 80 800 zł, po 15 latach to 84 950 zł, a po 20 latach 89 100 zł. Jak widać, czym dłuższa perspektywa, tym zysk z montażu pompy ciepła jest większy. Już po upływie około 8 lat koszty zakupu i eksploatacji fotowoltaiki i pompy ciepła zrównają się z kosztami domu z kotłem węglowym bez fotowoltaiki. Zysk domu pompą ciepła i fotowoltaiką względem kotła węglowego bez PV. Po 5 latach mamy na niekorzyść pompy ciepła 15 650 zł. Po 10 latach już się pojawia zysk 26 200 zł. Po 15 latach mamy 71 050 zł na korzyść pompy ciepła, a po 20 latach nasze oszczędności wyniosą 115 900 zł. I teraz bardzo ważna uwaga. Do kotłów węglowych nie ma już dotacji, natomiast do fotowoltaiki i pomp ciepła są dotacje z programów. Mój prąd, czyste powietrze, moje ciepło, ciepłe mieszkanie, dofinansowanie do pompy ciepła od PGNiG, odliczenie w PIT, ulga termomodernizacyjna. Omówienie dotacji do pomp ciepła znajdziecie w filmie Przegląd dotacji do pomp ciepła. Kolejny ważny aspekt. Fotowoltaika jest obecnie rozliczana na innych warunkach niż kilka lat temu. Teraz nadwyżki produkcji prądu są sprzedawane, a nie deponowane w wirtualnym magazynie. W konsekwencji trudniej obliczyć niezbędną wielkość instalacji, ponieważ ceny energii są zmienne, a od 1 lipca 2024 roku net billing Rozliczany będzie w oparciu o ceny godzinowe. Co do kotłów węglowych, to od 2030 roku będzie zakaz ich używania w miastach, a 10 lat później także na wsiach. Podobne zakazy dotkną ogrzewających gazem, o czym mówię w innych filmach. Jeszcze raz przypomnę, że mój dom ma ogrzewanie podłogowe. Z kaloryferami zużycie prądu przez pompę ciepła może być o około 35% większe. W domach bez ocieplenia zużycie też będzie większe. Trzeba też pamiętać, że po 15 latach wszyscy prosumenci wejdą do nowego systemu opartego na net billingu. Na chwilę obecną jest on bardziej opłacalny niż stary system, ale niekoniecznie tak będzie zawsze. Ostatnim zagrożeniem jest przeciążenie sieci i możliwość czasowych wyłączeń instalacji fotowoltaicznych. Jak się przed tym bronić, mówię w filmie Fotowoltaika wyłącza się przez wysokie napięcie. Jak widać, w dłuższej perspektywie ogrzewanie mojego domu pompą ciepła będzie o wiele tańsze od kotła węglowego. Pompa ciepła jest niemal bezobsługowa. Nie jesteśmy też narażeni na wahania cen opału i energii elektrycznej. Można więc przyznać, że pompa ciepła i fotowoltaika jest inwestycją przynoszącą pokaźne zyski. Zaś posiadając kocioł jesteśmy skazani na niekończące się puszczanie pieniędzy przez komin.